Wyobraź sobie, że rano budzisz się bez bólu. Nie bolą Cię biodra, nie bolą Cię kolana. Głowa jest jasna, pełna pomysłów. Jak to zrobić? Ja nazywam się Małgorzata Rakowska i z zawodu i z pasji jestem fizjoterapeutką i terapeutką manualną i pracuję w modelu holistycznym, integrującym emocje i ciało. To piękny system. I moją misją jest, aby pomóc każdemu, kto się zgłosi z prośbą o pomoc, pomoc w bólu chronicznym, ostrym, dolegliwości, które dotyczą kręgosłupa, głowy, kończyn, stóp. To jest właśnie to, czym się zajmuję. I tu w gabinecie dostaję od pacjentów najpiękniejszy prezent, czyli zaufanie. Pracuję ponad 20 lat z pacjentami. Prowadzę turnusy fizjoterapeutyczne tygodniowe. Napisałam książkę, nagrałam płytę i w trosce o każdego z pacjentów powołałam Szkołę Świadomego Ciała, w której pragnę, aby każdy rozwinął swoją świadomość i był coraz wyżej na etapie dbania o własne ciało, o zdrowie, po prostu o zdrowie, żeby każdy z nas czuł się świetnie, bo jest to możliwe, bo jeśli obudzisz w sobie własnego terapeutę i będziesz wiedzieć, jak ćwiczyć, jak zmieniać niedobre wzorce postawy, z postawy na żurawia, z postawy zgarbionej albo z postawy nadmiernie napiętej, przeprostowanej, do takiej, która jest neutralna dla Twojego ciała i ono je dobrze znosi, to już będzie sukces. Dlatego zapraszam do gabinetu. Tutaj, w tym miejscu powstaje wiele, wiele cudownych podróży, które przebywam wraz z pacjentami. Podróży od tego etapu w przyszłość, ale przy tej podróży bardzo liczy się w wywiadzie i w tym, czego dowiaduję się od pacjentów, liczy się historia. Tutaj w gabinecie opowiadają mi na sesjach terapeutycznych, pacjenci opowiadają w wywiadzie wszystkie te ważne rzeczy, które wydarzyły się w przeszłości, a mogą mieć wpływ bezpośredni na to, jak się czują Twoje plecy, jak się czują Twoje stawy. To jest bardzo ważne. Następnym jakby etapem naszych spotkań po wywiadzie jest analiza zdjęć, wyników badań, które bardzo wnikliwie śledzę, tak aby wyłuskać przeciwwskazania być może do terapii manualnej, ale też sprawdzić, jaki jest stan aktualny zdrowia na podstawie właśnie wyników badań. Kolejnym etapem jest badanie narządu ruchu, czyli każdy z pacjentów tutaj Jest przebadany, jeśli chodzi o stan mięśni, powięzi, torebek stawowych. Wybieramy zawsze tak zwany test kontrolny w tym systemie właśnie terapii manualnej holistycznej według Andrzeja Rakowskiego. Bardzo ważny jest test kontrolny, który nas prowadzi. Ten test kontrolny jest stokroć ważniejszy od tego, co ja sobie na początku terapii wymyślę. Test kontrolny to jest rozmowa z ciałem, rozmowa z tym, co ciało akurat pokazuje, gdzie ma dolegliwość, jak ta dolegliwość w skali od 0 do 10 się zmienia. A zmienia się tutaj właśnie w tym miejscu na bieżąco. Od 8 na przykład spada do 6, do 4 i wtedy się cieszymy, wtedy jest świetnie, bo wiemy, że proces idzie do przodu. Czasami ten ból rośnie. Również ostrzegam pacjentów i informuję, że po zabiegach mogą być tak zwane reakcje pozabiegowe, czyli chwila pogorszenia, kiedy w ciele dzieje się burza, kiedy te informacje są przerabiane przez ciało i bardzo często dzieje się tak, że pacjenci potem mówią na kolejnym spotkaniu, że tak, było fatalnie, moje ciało po prostu było do niczego, czułem się okropnie. Ale to jest okej, bo coś się zmienia, bo ciało reaguje i kolejny raz już będzie lepiej i lepiej i lepiej. A między sesjami zabiegowymi zawsze pokazuję, co robić w domu. I tutaj jest ta część domowa, autoterapia jest niezwykle ważna i w tej autoterapii również chcę Wam towarzyszyć online. Możemy się spotykać i grupowo, i indywidualnie, wspólnie ćwiczyć, wspólnie oddychać. Także zapraszam serdecznie do gabinetu, gdzie po wywiadzie, po analizie zdjęć, po teście kontrolnym wchodzą zabiegi, które są zawsze dopasowane do stanu, który aktualnie jest. Prowadzi nas test kontrolny i wieńczymy całe spotkanie zaprogramowaniem tego, co można robić w domu. To jest praktycznie istotniejsze, ponieważ to, co robisz w domu systematycznie, dzień po dniu, z motywacją, z wiarą w to, że Twoje zdrowie jest już coraz lepsze, jesteś na coraz wyższym poziomie dochodzenia do równowagi. Po to jest ta autoterapia, żeby budować w Tobie poczucie, że jesteś odpowiedzialny za swoje zdrowie, że możesz samej, samemu naprawdę wiele zdziałać. I do tego jestem, aby pomóc Ci w bólu tu w gabinecie i aby Ci towarzyszyć, być trenerką, moderatorem Twojego zdrowia, jakkolwiek to nazwiesz. Jestem pełna pasji, pełna energii do tego, żeby tworzyć z Tobą Twoje zdrowie. Stań się zdrowa, stań się zdrowy. Zapraszam.